Jesteśmy w Ełku, przy ruinach starego wiatraka. Z nami jest tutaj pan Józef, który jest potomkiem osoby, która miała pewne informacje odnośnie depozytu pułkowego, tak, wojska carskiego. Jest z nami Darek z Muzeum Historycznego w Ełku. My tutaj jako Stowarzyszenie Jaćwież już od kilku tygodni karczujemy teren, oczyszczamy ze śmieci, z wierzchnich sygnałów. Dzisiaj jesteśmy ze sprzętem głębokim, no i będziemy poszukiwali tego, o czym zaraz usłyszycie. Dobrze, to dlaczego tu się znaleźliśmy, panie Józefie? Dlaczego od kilku tygodni tutaj kopiemy, poszukujemy czego właśnie? Może od początku, od początku, no całą historię proszę.
Szukamy, szukamy, powiem generalnie skarbu. Może to przypominać sytuację z pana samochodzika, ale pewne analogie są, szczególnie że to informacje o tym ja pozyskałem w, no, w dzieciństwie, tak, jak miałem dziesięć lat. A żeby powiedzmy tak yy, powiedzieć od początku, to trzeba było się cofnąć do roku trzydziestego dziewiątego, kiedy yy, Niemcy, to, to znaczy ta informacja, która dotarła do rodziny, tak, bo to taka jest yy, informacja rodzinna. Yy, w trzydziestym dziewiątym roku zimą z trzydziestego dziewiątego na czterdziestego stryj w wyniku sytuacji, będąc na, na, mieszkając na pograniczu, zajmował się trochę przemytem pomiędzy Niemcami a powiedzmy Rosją.
Mhm.
I no, w wyniku tam pecha został złapany przez patrol rosyjski. No i pomimo to, że miał tam jakiś ten towar, sacharynę, takie rzeczy stricte to, czym się zajmował, to został oflagowany, tak w cudzysłowie, jako szpion, czyli szpieg,
Szpieg. Mhm.
osadzony gdzieś tam w więzieniu, tam przekazany. Dostał wyrok też chyba dziesięć lat łagru i no i to szybko, tam machina szybko działa.
A który to był rok?
To był czterdziesty już, tak?
czterdziesty. Mhm.
Jak tam i yy, szybciutko go tam przetransportowano i yy, w roku yy, Chyba czterdziestym drugim, przepraszam, w czterdziestym pierwszym, jak tworzyła się armia Andersa, była ogłoszona amnestia
Mhm.
dla, powiedzmy, Polaków, którzy by chcieli, była tworzona armia. Stryj tam oczywiście, mając w perspektywie wyrok, no i to, gdzie był, zgłosił się, że, że chciałby do tej armii.
Mhm.
No i w tym czasie jakoś, a w tym obozie po prostu spotkał człowieka, który zdradził mu pewną tajemnicę, bo wiedział, no wiadomo, wiedział, że, że pochodzi gdzieś tutaj z tych terenów augustowskiej i tak dalej.
Chyba się musieli zaprzyjaźnić, skoro tajemnicę zdradził.
Dokładnie, to znaczy właśnie w tym, w tym łagrze, tak, no jakieś tam nawiązali jakąś nić i, i był starszy człowiek, który od początku, powiedzmy, on do łagru trafił chyba w tysiąc dziewięćset dwudziestym. Był oficerem chyba armii carskiej, no tam generalnie był więziony, tak?
Aha.
I, i był zesłany, ale już, już nie miał nadziei, był wiekowy, nie miał nadziei ani na wyjście w ogóle. Tak pewnie stwierdził, że tam już, już jakby nie ma szans na przeżycie tego. I stryjowi mojemu, Adamowi, zdradził pewną tajemnicę, że właśnie koło Ełku, przed Ełkiem, tam opisał dokładnie, stryj wiedział to, tak? Dokładnie miał informację, ale że jest zakopana kasa pancerna z, ze środkami pułkowymi, armijnymi tam, armii carskiej.
Aha.
Miały tam się, mają się znajdować tam pieniądze w srebrze i złocie.
Mhm.
Co do ilości, no powiedział, że tak, te sztabowe, tak, dokładnie.
Dokumenty pewnie jakieś także, tak, bo to przeważnie tak bywało. Może jakaś broń nawet, kto wie.
Być może, tak.
Mhm.
Ale no, głównym zainteresowaniem to były te walory w twardej walucie, tak, nazwijmy.
Tak jest.
No i dokładnie, dokładnie.
W których był wypłacany żołd. Mhm.
No i plus tam płacili, armia płaciła za jakieś konie, na przykład odbierane tam chłopom. No nieraz było to właśnie w ten sposób, nie tylko to, że przystawiano lufę do głowy, tylko wręcz brano konie i płacono, czy, czy żywność, tak, od chłopów.
Aha.
I ta informacja, powiedzmy, stryj miał tę informację z tym, że losy były takie, że jak stryj no, trafił do armii, to tak w skrócie powiem, przeszedł cały szlak z armią Andersa. Był w, takiej, w takim oddziale komandosów wręcz, bo tam troszeczkę ich rozdzieliło w Iraku.
Aha.
To co, to, co ja wiem z dzieciństwa, z opowiadań, dopiero tam w kampanii włoskiej połączył się, połączyli się z, z całą armią. No i tam przeszedł cały szlak z armią Andersa i został w Anglii generalnie, tak?
Mhm.
Losy pozostałej części rodziny były trochę zgoła odmienne, ale to, to powiedzmy nie ma związku na razie z tym. I powiem tak, stryj po wojnie został w Anglii, wróć, przyjechał do Polski pierwszy raz w siedemdziesiątym piątym roku. No były to czasy takie, jakie były po wojnie. Tutaj
siedemdziesiąty piąty rok to już, to już miał swoje lata, prawda? Chyba.
to już miał swoje lata, no a ja byłem no, taki chłopaczek, tak, dziesięć lat, ale to doskonale pamiętam wizytę, to, to było takie wydarzenie rodzinne, tak, stryj z Anglii przyjechał.
Aha. Mhm.
No i w tym czasie podzielił się tą informacją o skarbie tym z braćmi swoimi, no z rodziną generalnie, tak.
Bo to ten skarb kiedyś jakiś, to pan mówił, że jakaś mapa była do niego, tak? Jakaś narysowana.
To znaczy mapka, ja cały czas mówiłem, że mapa, tylko że to, co ja widziałem w dzieciństwie, to były szkice wykonywane przez brata i braci stryjecznych.
Mhm. Aha.
Oni robili to na podstawie mapy pozyskanej przez stryja, bo stryj przywiózł tą, tą mapkę, którą narysował ten, ten carski oficer.
Mhm.
A to było, powiedzmy, na bibule od papierosa, tak?
Mhm.
Zamiast papierosa skręcić, to na tej bibułce naszkicowane były pewne rzeczy. No plus jakaś informacja ta słowna w głowie, można było jakoś to poskładać do kupy. Bracia, to co ja, no bracia moi byli starsi w tym czasie, bo to brat był, ten mój rodzony brat to był jedenaście lat starszy. Ci bracia stryjeczni byli jeszcze starsi, o, czyli brat miał dwadzieścia jeden lat, pozostali mieli tak od dwudziestu czterech do trzydziestu, tak? I we trójkę czynili tu starania i to właśnie w tych miejscach bez sprzętu, bo to był siedemdziesiąty piąty albo siedemdziesiąty szósty, bo to nie pamiętam, czy to bezpośrednio w tym samym roku, co, co stryj był, czy następnym, wzięli się za poszukiwania tego skarbu, tak?
Mhm.
No oczywiście nieskuteczne to były poszukiwania, tak? Stąd tak informacja do tej pory przetrwała. Trzech chłopaków młodych urządziło sobie tutaj biwak w, w czasie urlopu i, i za, próbowali coś tutaj odkopać, odszukać, odkopać i tak dalej.
Mhm.
No, praca ręczna, miesiąc czasu pracy, pomimo to, że mieli tą informację taką, powiedzmy, czystszą, bo ja to tylko mówię z opowiadań i
Oni mieli dokładną tą, tą mapkę, jednak tam w szagach wszystko odmierzane, tak?
tak, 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 dokładnie.
Kroki, kroki w tą stronę, w tamtą stronę, od tego punktu i tamtego.
Dokładnie.
Teraz to się wszystko zamazało, nawet byśmy tych punktów może nie mogli znaleźć, tych odnośników.
Odnośników głównie tak, bo był tam kierunek właśnie od młyna, yy, były kierunki jakieś.
Mhm.
No ja wiem tyle, co, co omawialiśmy w szczegółach, tak, te orientacyjne namiary, gdzie to może być, przy tym młynie, przy rampie, odległości właśnie w tych szagach,
Aha.
I, i to praktycznie tak ogólnie to jest, jest na tyle, co bym miał. Ciekawostką jest to, wracając tak powiedzmy do tego, do tej końcówki pierwszej wojny światowej, tak?
Mhm.
Od samego zdarzenia, to było ten oficer sztabowy, który, który miał kontakt ze stryjem w tym łagrze, powiedział wprost, że było ich kilku, bo on organizował tą grupę, był tam najwyższy chyba stopniem nawet, organizował grupę. Byli w okrążeniu tutaj, z każdej strony byli Niemcy albo przeszkody <laughs> naturalne, czyli, czyli jeziora, bo to pomiędzy jeziorami.
Mhm. Tak.
Tutaj był urządzony chyba sztab nawet, i, bo była ta kasa pancerna, armijna. I żeby to, no tak naprawdę to tam były i dokumenty na pewno różnego typu, tajne, żeby w ogóle nie wpadło to w ręce wroga, czyli Niemców, którzy ich tutaj okrążyli. To mm, zorganizowali taką grupę kilku żołnierzy, żeby, żeby to po prostu ukryć, tak?
Mhm.
Wykopali dół, zakopali to. Zresztą każdy wziął tam po garści, tak jak on określił, po garści złotych monet na drogę, żeby mieć środki.
Bo z, z, na terenie Ełku byli znajdowani, to już Darek potem powie, żołnierze z zaszytymi monetami, także to pewnie oni.
No właśnie, no i każdy generalnie ruszył w swoją stronę, żeby przejść tam do, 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 na tereny Rosji. Wiemy, że stryj miał też informację, że praktycznie z posiadanych informacji ten oficer w łagrze przekazał, że on został jedynym posiadaczem tej informacji, bo większość to bezpośrednio w działaniach wojennych zginęła, w ogóle nie dotarła do, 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 do domu.
Mhm.
Część, tak jak on, została, powiedzmy, aresztowana już tam przez te, powiedzmy, zaczątki państwa radzieckiego i, i, i aresztowana przez służby bezpieczeństwa tego państwa.
Tak. Mhm.
On jako oficer od razu był tak skazany troszeczkę na, na to, że będzie, będzie miał problemy. No tak się stało, tylko że przeżył, tak, bo tak jak przekazał, pozostali albo w, w, przez Niemców zostali zlikwidowani, bo miał taką informację, albo przez siły, czy, czy powiedzmy te służby bezpieczeństwa nowej władzy radzieckiej, tak?
Mhm.
I, i była informacja, że on jest jedynym jakby posiadaczem tej informacji, tak? O tym, o tym, o losach tej kasy pancernej.
z dokumentami i, i, i powiedzmy środkami jakimiś w twardej walucie.
Mhm. Darku, a możesz nam powiedzieć, co tu się tutaj działo, jak tutaj, w jaki sposób byli okrążeni ci carscy żołnierze, jakie tutaj działania wojenne w pobliżu toczyły się?
Te wydarzenia są umiejscowione w kampanii zimowej na Mazurach. Ona była od siódmego do dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Tutaj akurat to, co się działo, to był trzynasty, czternasty z nocy z trzynastego na czternastego lutego piętnastego roku. Jak popatrzymy, wiatrak, ta góra wiatraczna jest umiejscowiona pomiędzy dwoma jeziorami. Tutaj jest jedno jezioro,
Mhm. No, teraz drugiego nie zobaczymy, drugie jest tam za wiatrakiem, tak, drugie
tam jest drugie jezioro, prawda?
Tak, kawałeczek.
gdzieś tam daleko widać. Mhm.
Wprost przede mną są bagna. Tutaj widać linię kolejową z Orzysza do Ełku. Ta linia w tym czasie w lutym jeszcze nie była czynna, ona została oddana do użytku przez Niemców w czerwcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku, czyli parę miesięcy.
Tak, aha.
Nasyp był, był wykop, był nasyp, ale sama linia nie funkcjonowała.
Aha.
Dlaczego żołnierze znaleźli się w okrążeniu? Bo to, że były prze-, przeszkody naturalne. Natomiast z tamtej strony, od strony Giżycka, nadciągały wojska niemieckie razem z cesarzem. Tutaj cesarz niemiecki Wilhelm drugi też właśnie z tymi wojskami jechał.
Mhm.
On był takim niby głównodowodzącym, ale tak naprawdę był figurantem, bo dowodzili inni generałowie. Z tamtej strony z kolei od Orzysza też nadciągały wojska e, niemieckie i żołnierze, ten sztab, który tutaj był, znalazł się w pułapce. Po prostu nie mieli gdzie się wycofać.
Aha.
E, dookoła były przeszkody, bo armia niemiecka z dwóch stron i nie mieli gdzie się wycofać, więc to, co tutaj mieli, schowali gdzieś. E, potwierdzeniem tego, co e, Józek mówi, e, jest e, znalezisko z dwa tysiące szóstego roku, tam gdzie były budowane te bloki e, przy rondzie, tam jest stacja trafo. Jak była budowana, jak był robiony wykop pod stację trafo, właśnie znaleziono dwóch żołnierzy, którzy mieli zaszyte w mundurach monety.
Tak.
To były monety srebrne, być może były e, ruble, ruble, ruble srebrne, tak?
Srebrne kopiejki, tak? Ruble. Mhm.
Tym bardziej jest to dziwne, że dokładnie naprzeciwko tego miejsca jest cmentarz. Natomiast tych żołnierzy chyba rzeczywiście zastrzelono tam i nawet na ten cmentarz ich nie zaniesiono później, czy tak jak leżeli przy drodze, tak ich zostawiono.
Aha.
I dopiero w dwa tysiące piątym czy szóstym roku ci żołnierze zostali znalezieni. Oni zostali znalezieni z, z całym sprzętem, czyli mieli e, pas z klamrą, e, menażkę, manierkę e, i te rublówki właśnie mieli, nie?
Aha.
To nie wiem, gdzieś tam...
A broń mieli?
Nie, broni nie mieli,
No właśnie, to
A rublówki srebrne, tak?
broni nie mieli. Rublówki srebrne. Natomiast jeżeli chodzi o broń, w tamtym miejscu Jak były robione instalacje, prawda, czy pod gaz, czy pod prąd, to znajdywano właśnie, bo to było miejsce głównych walk, tam, tam przy drodze właśnie jedenastego listopada, to tam znajdywano duże ilości broni, bagnetów kiedyś, to jeszcze, jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, prawda, to ja wiem ze słyszenia, bo no takie informacje chodziły, bo tam czy gazownicy, czy coś, to oni to później wszystko na, na policję, czy jeszcze wcześniej na milicję, czy później na policję oddawali, prawda, bo tego całkiem dużo tam było znajdywane.
Mhm.
Bo to była główna o, o, linia obronna Rosjan właśnie tam przy y, byłej szkole chemicznej, a tu było takie przedpole właśnie.
Aha.
No i ci żołnierze, którzy tutaj byli, y, oni dostali rozkaz albo polecenie, że właśnie mają wziąć pod te monety i się przebijać. No i bo tu można się przebijać w kierunku jeziora, prawda, nad jeziorem. No i tam właśnie gdzieś tych kilku żołnierzy zostało albo rozstrzelanych, albo zastrzelonych podczas przebijania.
Aha.
Najprawdopodobniej była to noc z trzynastego na czternastego lutego, dlatego że w południe walki tutaj już były zakończone i w południe cesarz wjechał do Ełku i był witany przez żołnierzy pod, przy ruinach dużego kościoła obecnego.
Aha.
No taka, taka jest informacja, prawda, i tak wyglądał przebieg bitwy w tym czasie tutaj właśnie w Ełku. Ja tylko powiem jeszcze może, co to za oddziały były, bo to były oddziały zaprawione w bojach, bo tutaj Józef mówi, że to był, że żołnierz, oficer został spotkany na Syberii, ale właśnie to były oddziały syberyjskie, to był dwudziesty dziewiąty, trzydziesty i trzydziesty pierwszy wschodniosyberyjski pułk piechoty, trzy, trzy pułki piechoty.
O, tak.
Żołnierze zaprawieni w bojach, szczególnie zimą, dlatego oni tutaj się od dziewiątego do trzynastego, od dziewiątego do trzynastego lutego bronili na przedpolach Ełku, prawda, od wsi Bajtkowo aż do Woszczel, prawda, tutaj na tej linii się bronili.
O, to, to kawał, to kawał, to
Przez Ruską Wieś tam.
Tak, Ruska Wieś, Taluzy, Taluzowo, tak,
kawał, to kawał linii, o, no. Tam mącze, nie mącze, tak, mąki.
O, dokładnie.
tak, tak.
Aha.
To były oddziały, którymi dowodził generał Bratanow, rosyjski generał. On tutaj wzmocnił tą linię i nawet Hindenburg właśnie, w, e, przepraszam, Ludendorff w swoich pamiętnikach, który nie był szczery do pochwał, właśnie powiedział, że no tutaj był jeden generał, generał Bratanow, który się sprawił, prawda, dlatego że on przez te cztery dni nie pozwolił Niemcom i Niemcy nie przebili się przez jego e, oddziały, po prostu on się wycofał, e, dlatego że był oskrzydlony i to najprawdopodobniej był jeden z jego sztabów.
Aha.
To nie był sztab dokładnie generała Bratanowa, natomiast to był jeden z jego sztabów, prawda, z któregoś, najprawdopodobniej któregoś z pułków piechoty, może dwudziestego dziewiątego pułku piechoty, który właśnie tutaj wpadł w okrążenie i musiał się przebijać.
Mhm. Mhm.
No, tyle mówią informacje historyczne.
Czyli jak, jak, jeżeli jest tutaj skarb, to go znajdziemy. No chyba że wcześniej pró- Prusacy może tak, yy, znaleźli, odkopali, yy, bo...
Jeżeli, jeżeli Niemcy nie dostali informacji od jeńców, prawda, najprawdopodobniej nie dostali informacji od jeńców, no to ten skarb powinien tutaj być.
Mhm.
Jedyne prace, jakie były prowadzone, to tutaj pomiędzy tą górką, tak, a Rybakówką, to była, była ścięty, był ścięty kawałek góry, prawda, i
Z drogą związane. Mhm.
Ale to byśmy pewnie usłyszeli, tak?
tak, to na pewno by było, była poszła informacja, że to było, tak, że to było znalezione.
Jakby taka skrzynia się wysypała z monetami, to by było raczej głośno o tym, by tego nie ukryli.
Także naj, najprawdopodobniej tutaj gdzieś to jest.
Mhm.
Tylko trzeba znaleźć. Ja w ogóle
Ciekawe, skrzynia, skrzynia pan powiedział pancerna, czy nie, nie drewniana?
Tak, to była, to było jako safe określone, tak?
Pancerna.
Nie skrzynia, jako safe taki, to dość znacznej wielkości, bo wielkości chłopa, tak? Czyli gdzieś tak przynajmniej metr osiemdziesiąt, tak, metr sześćdziesiąt, metr osiemdziesiąt.
Aha, no to już rozbudza fantazję.
mogło, mogło tak być, dlatego że my y, takie, jakie mamy wyobrażenie o armii rosyjskiej w czasie pierwszej wojny światowej, to, że to była taka armia, w większości była, przegrała, prawda, dlatego, że to byli żołnierze, którzy nie mieli pojazdów, nie mieli transportu tam konno albo pieszo. Natomiast ja tylko powiem taką ciekawostkę, że w Wolecku Niemcy zdobyli sześćdziesiąt samochodów, właśnie wtedy, czternastego lutego zdobyli sześćdziesiąt samochodów z parku maszynowego, a tutaj też w naszych okolicach walczyły e, samochody pancerne, rosyjskie, rosyjskie samochody pancerne, które były produkowane na licencji e, któregoś z niemieckich samochodów na Łotwie, która była częścią, w tym czasie była częścią Rosji.
Mhm.
Także Rosjanie najprawdopodobniej mieli środki, prawda, szczególnie te pułki syberyjskie mieli środki do tego, żeby coś takiego przewozić, niekoniecznie tam, prawda, końmi, furmanką czy jakimś tam innym pojazdem konnym, natomiast mieli też inne środki.
Aha.
A w ogóle stoimy właśnie tutaj, widać, przebiega okop pierwszowojenny. Tutaj właśnie, o, tutaj ja teraz dokładnie stoję w miejscu, gdzie jest okop pierwszowojenny, nie wiem, czy go dobrze widać.
Mhm.
I właśnie stąd Rosjanie bronili się przeciwko oddziałom e, niemieckim, e, które tam właśnie tą drogą e, z Giżycka poprzez Wydminy właśnie tutaj szły. E, są zdjęcia żołnierzy niemieckich przy tam wiadukcie, który jest e, na linii kolejowej.
Aha.
To właśnie żołnierze niemieccy stoją, najprawdopodobniej uczestnicy tych walk.
Aha. My tutaj już po, poczyniliśmy pewne prace, tam trosz, wyczyściliśmy teren z sygnałów praktycznie do pół metra i widać, że tutaj ziemia jest bardzo zmieszana, także faktycznie mogły być okopy, może nawiezione, nawiezione jest trochę ziemi, bo wi- na wierzchu znajdowaliśmy, nie wiem, trochę łusek, trochę jakichś tam monet niemieckich, e, odznak, e, już nie pamiętam jakich, też tam jakieś nazistowskie, znaczy drugowojenne, odznaki to były drugowojenne. Więc y, dzisiaj spróbujemy naszego Ramstara, czyli polskiej produkcji pana Nowaka, wykrywacza. Jeżeli coś tutaj jest, to na pewno to znajdziemy.
Ja tylko jeszcze dodam, że są zdjęcia Tutaj pole, w tamtym miejscu widać jezioro. Są zdjęcia niemieckie z czasów jeszcze wojny, jak tam są samotne groby, właśnie tam jest kilka samotnych grobów, tam gdzie te budynki widać, najprawdopodobniej tam gdzie te budynki widać, e, tam jest taka uliczka, przy tej uliczce e, widać właśnie e, jeden grób, ale to było kilka tylko oddzielnych zdjęć i widać właśnie e, w tle widać jezioro, e, kościół ełcki, także najprawdopodobniej to też byli żołnierze, e, którzy byli uczestnikami tych walk.
Aha. Aha. No dobrze, to zabieramy się zaraz do, do pracy.
Zakopanie.
Zakopanie. No najpierw musimy namierzyć sygnał, bo kopania potem będzie dużo.
Nie, tutaj drogę nie, bo tutaj wszędzie było bagno.
Tam bezdomny jakiś mieszkał.
Chodzi o to, że było dookoła młyna. A, a to dookoła młyna.
A do, do, do młyna dochodziła droga skąd?
Stamtąd. No. Stamtąd szła.
No to skąd?
Tak?
No to mówię, tam linia, linia rzeki, to przy drodze było, nie? To droga tak i tutaj było
Legowisko bezdomnego. No, mamy piękny sygnał. Bardzo głęboki.
Zmiany najlepsze to na tym są. Na georadarze, najwięcej widać wtedy.
No i dobra, teraz może któryś małym? No. Darek, weź tutaj swoim.